Jest z nami Sebastian Szymański. Dzień dobry, Sebastian.
Dzień dobry.
Jakie to uczucie znów tu, tutaj wrócić?
Na pewno wspaniałe, bo, bo każdy e, chciałby być tutaj jak, jak najczęściej. Ja mam taką okazję po raz kolejny i tak jak mówię, no, wspaniałe uczucie.
Już się przyzwyczaiłeś do tego, że już raczej to będzie dorosła reprezentacja, nie ta U dwadzieścia jeden?
Znaczy może nie to, że przyzwyczaiłem, ale na pewno e, chcę tego, żeby, żeby jak najczęściej była ta, ta, e, ta główna reprezentacja. E, na pewno każdy z nas wie, że, że też mogę, mogę grać w tych młodzieżowych reprezentacjach, ale tak jak mówię, no walczę o to, żeby tutaj zostać jak, jak najdłużej.
Analizowałeś swój ostatni występ na Stadionie Narodowym, bo to był dobry występ. Jak rozmawialiśmy po meczu, to pamiętam, że po pierwsze ty byłeś z siebie zadowolony, a po drugie wiem, że też trener był z siebie zadowolony.
Tak, na pewno była analiza mojego spotkania, była analiza spotkania całego zespołu. Myślę, że mogę być zadowolony z tego spotkania, bo, bo, bo gdzieś tam na pewno obawiałem się tej pewności siebie. Jak wejdę na boisko, ta pewność siebie była i, i, i też po pierwszym zagraniu już było widać, że, że jestem pewny siebie i, i, no i myślę, że debiut poszedł, poszedł po mojej myśli, na pewno e, tylko wynik, a nie taki, jakbym, jaki bym chciał.
Tak, ale tej pewności, mam wrażenie, to, to tobie nie, nie brakowało chyba od samego początku, bo kiedy wskoczyłeś do pierwszego składu Legii, momentalnie były mecze, momenty, były sezony, gdzie właściwie wszyscy mówili, że to Sebastian Szymański ciągnie Legię, jeżeli chodzi o, o grę do przodu, o te korzystne wyniki, więc y, zawsze byłeś taki mocny psychicznie?
Myślę, że, że tak, że gdzieś tam na pewno wyróżniałem się tu e, właśnie mocną psychiką, ale no też e, wiadomo, że inaczej jest e, grać, grać w klubie i, i dostawać te szanse, tak można powiedzieć, częściej, a inaczej wchodzi się w debiucie i, i gra się na Stadionie Narodowym i z orzełkiem na piersi. No myślę, że, że gdzieś tam obawiałem się właśnie tego, że, że, że ta pewność siebie i moja psychika nie wytrzyma.
A tak powiedz mi uczciwie, czy, czy jest element w tym momencie, nad którym musisz mocno jeszcze popracować? Bo jak się patrzy na twoją technikę użytkową, to właściwie wszystko masz. Przegląd pola masz, podanie masz, uderzenie masz. To czego nie masz?
Myślę, że na pewno jest jeszcze dużo elementów, nad którymi muszę pracować. Na pewno ta decyzyjność i też mogę powiedzieć po tym, że po, po moich spotkaniach w klubie, że, że gdzieś tam tej decyzyjności brakuje, że szukam, można powiedzieć, czegoś więcej zamiast tych prostych środków. Na pewno też e, powiedziałeś, że mam dobre podania, ale gdzieś tam brakuje właśnie też w niektórych sytuacjach, w tych takich lepszych sytuacjach brakuje tej dokładności, takiej, w którym mógłbym, e, można powiedzieć, wypieścić e, swojego kolegę dobrym podaniem. A, a na przykład na treningach to, to wygląda lepiej, więc, e, więc na pewno te dwa elementy muszę jeszcze, jeszcze poprawić jak najbardziej, jak najszybciej, bo ta decyzyjność w piłce jest naprawdę ważna.
Czyli liczby nie kłamią, jak patrzę na, na Transfermarkt. dwanaście spotkań, jedna asysta, zero goli.
No, trochę kłamią, bo powinno być tych asyst więcej. <laughs> Myślę, że bramka też powinna już, już, już być, bo sytuacje były do tego. No, tak jak mówię, no, gdzieś tam były te spotkania, w których, w których zagrałem dobrą piłkę do, do, do kolegów, ale bramki nie strzeliliśmy. No ale no, można powiedzieć, że w jakimś stopniu też no, nie kłamią. No. Szukam, szukam tych swoich sytuacji do, do strzelania bramek, do, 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 do podania do kolegów, żeby, żeby gdzieś tam asysta kolejna wpadła. Mam nadzieję, że to przyjdzie.
Który trener cię najbardziej rozwinął? Który dał ci najwięcej w twojej karierze?
Ojej, ciężkie pytanie. Myślę, że na pewno każdy trener, z którym pracowałem, dał jakąś małą, tak, jakąś małą cegiełkę dołożył do tego, że, że teraz jestem w tym miejscu właśnie i e, siedzę tutaj z tobą, rozmawiamy na kadrze Polski, więc e, nie chciałbym też żadnego trenera wyróżniać, bo tak jak mówię, no, każdy na pewno gdzieś tam dał, dał swoją cegiełkę i dołożył do, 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 do wszystkiego, e, co teraz mam.
Coś dołożył. A kadra młodzieżowa, ten turniej Czesława Michniewicza, który jest już za tobą, turniej we Włoszech. Początek bardzo udany, fajne dwa mecze, potem wyszło jak wyszło. Natomiast e, też mam wrażenie, że to był dobry moment dla ciebie.
Tak, myślę, że, że, że to był fajny turniej dla mnie, dla całej drużyny, bo, bo też fajnie pokazaliśmy, że, że ta młodzieżowa reprezentacja też potrafi grać, grać piłkę, potrafi się sprzeciwić tym mocniejszym reprezentacjom. To też był fajny okres dla mnie, bo w pierwszym meczu strzeliłem bramkę i, i potem gdzieś tam też szukałem swoich szans w meczu, w drugim meczu z Włochami. Na pewno trzeci mecz trochę, trochę nam nie wyszedł, myślę, że też, że też troszkę e, za bardzo uwierzyliśmy w siebie, że, że możemy właśnie też z Hiszpanami normalnie e, rywalizować, no ale tak jak każdy widział, no, co się zdarzy, zdarzyło na boisku.
Masz świadomość tego, że jeżeli tutaj się zadomowisz, to za chwilę, bo tak naprawdę jeżeli wygramy oba mecze z tymi najsłabszymi drużynami, przy dobrych rezultatach możemy już być na finałach Mistrzostw Europy. Gdzieś to jest w głowie, czy, czy na razie skupiasz się tylko na tym najbliższym meczu, najbliższym treningu, żeby dobrze wypaść?
Na pewno, pewno mógłbym powiedzieć, że się skupiam tylko na tych e, najbliższym meczu, ale też wiadomo, że w jakimś stopniu gdzieś w głowie jest to, że, że jeżeli do, wygramy i wszystko ułoży się po naszej myśli, możemy już, już, już mieć e, pewny awans. No ale tak jak mówię, no teraz, żeby tak się wszystko potoczyło, żeby tak się zdarzyło, musimy wygrać te, te dwa spotkania i, i trzeba na początku skupić się na tym pierwszym spotkaniu, bo e, no nie będzie łatwe.
Teoretycznie najsłabszy rywal, który nie wygrał meczu.
Tak, teoretycznie najsłabszy rywal, ale też można powiedzieć, e, po pierwszym meczu ciężko było w pierwszej połowie i, i ta gra nie wyglądała tak, jakbyśmy chcieli, więc e, też jakoś bym nie lekceważył tego przeciwnika i, i, i po prostu skupił się też, też na, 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 na tej grze. No i tak jak mówię, no, skupiamy się na tym pierwszym spotkaniu, żeby, żeby wygrać, żeby gdzieś ta, ta pewność wróciła po tych ostatnich dwóch spotkaniach.
No i potem kolejne spotkanie, e, liczymy na, na, na sześć punktów w tych dwóch spotkaniach, żeby, żeby właśnie przybliżyć e, swoje szanse do awansu.
To na koniec zapytam Cię, kto na Tobie zrobił największe wrażenie w tej reprezentacji, jeżeli chodzi o taką normalną, normalne piłkarskie rzemiosło, kiedy wychodzisz na trening? Podejrzewam, że gdzieś, będąc w Rosji, podejrzewam, podglądasz też Krychowiaka, który ostatnio gra trochę wyżej, gdzieś nawet bliżej twojej pozycji i, i sobie świetnie radzi.
Tak, tak, tak. Grzesiu na pewno robi, zrobił wielki postęp w lidze, bo, bo e, wcześniej nie widziałem, że, że, że tak potrafi, raz, że potrafi tak sprintować, a, a dwa, że no, naprawdę stał się takim mocno ofensywnym zawodnikiem i, i to też widać, że, że raz, że bardzo dobrze biega, że wchodzi w te wolne, wolne przestrzenie, jakby był już przez parę pięknych lat tak, rasowym ofensywnym pomocnikiem, czy nawet napastnikiem, bo w niektórych sytuacjach gdzieś tam nawet na, na, na dziewiątce biega.
Nikt chyba nie wiedział. <laughs> Rasowym.
Więc na pewno Grzesiu robi wrażenie. No ale myślę, że naj, naj, najbardziej, to już nieraz mówiłem, że Piotrek Zieliński, no, to jest e, zawodnik o, o naprawdę bardzo wysokich umiejętnościach i, i, e, i on robi na mnie największe wrażenie, bo też miałem gdzieś tam przyjemność na treningu blisko niego biegać, to, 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 to no nie było łatwo, no, gdzieś tam swoim balansem zawsze uciekał, no naprawdę, no, no widać, że też, że, że, że nie boi się tych pojedynków jeden na jeden, że tego szuka na, na, na treningach i cieszy, cieszy go to, cieszy go to gra z piłki i na pewno, tak jak mówię, no, zrobił na mnie największe wrażenie, bo też ta jego technika e, użytkowa jest na, na naprawdę najwyższym poziomie.